Witam. Mamy trzeciego kwietnia, jest mokro mimo tego, że jest słońce, bo wczoraj strasznie padało, więc dlatego dzisiaj pokopiemy i mam w planach zrobić spine'a na ścianie lądowania. Teraz na ekranie wam się wyświetla, jakbym chciał, żeby to wyglądało. No co, a ja się biorę do roboty.
Holding my phone, waiting for you to say something. 'Cause I've said everything now. Really too much to come back from. And your hand will never be a home anymore. I know this now, and it crushes me to know I let my insecurities get the best of me. And your face I won't see anymore, 'cause I hang on to your every word, and I fall if you don't come. 'Cause I'm a fool, I'm a fool. 'Cause I'm a fool, I'm a fool. I've got to get up now, out of this empty bed, when all I wanna do is be here with you. Got to spend my whole day thinking about you. I mean, that's what I wanted to do, of course, but not like this.
Tak to wygląda. Jest połysk, niekoniecznie wysoki. Na wybiciu jest sześćdziesiąt pięć stopni. Zaraz ktoś powie, że jak takie niskie wybicie i taki duży kąt, przecież to będzie wdupcać. Zrobiłem to samo, co jest na flyoutie w lesie, czyli u góry jest dość wolny profil i u dołu jest szybszy, przez co u dołu lekko wdupca, ale nie wpływa to w ogóle na lot. Przynajmniej takie mam wrażenie. Dzisiaj tego nie stestuję, bo klasycznie jest mokro. Muszę teraz rozgrabić lądowanie, bo trochę tej ziemi przybyło jednak. Przydałoby się w końcu kiedyś zrobić to wybicie, mniejszy kąt albo przesunąć je trochę. Ale dzisiaj już mi się tego nie chce robić. No i co? Ja rozgrabię to lądowanie i chyba tyle. Stwierdziłem, że skoczę sobie raz stepa, żeby zobaczyć, dokąd dolecę, bo jak wcześniej kajsowałem, a teraz jeszcze podwyższyłem to lądowanie, to czuję, że może być lekka lipa. Nie wiem, co się stało, ale wylądowałem jakieś pół metra od półki, także no chyba dobrze, nie? Co, jeszcze raz bym sobie skoczył i zawijam. Tym oto pięknym widokiem, jak i pięknym oldschoolem kończymy ten film. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem moim kopaniem. Skoczyłem teraz dwa razy bez kasku, ale wy pamiętajcie, żeby zawsze jeździć w kasku i w ochraniaczach. No i co? Czasami trzeba pokopać, żeby później mieć co jeździć. I niedługo jakieś materiały z jazdy. Nie mogę się doczekać, żeby stestować tego spine'a. Sprawdźcie również moje inne filmy, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. No i co? Widzimy się w następnym materiale. Elo!
But not like this.
No dobra, przyznam się, lekko przesadziłem z tym kątem.